Od początku działalności Muzeum Historii Ziemi Kamieńskiej za priorytet przyjęliśmy sobie to, żeby jak najwięcej zabytków z naszego regionu powróciło do Kamienia Pomorskiego, jak również zabytki, które zostały zniszczone, które uległy zniszczeniu, zostały jak najszybciej zakonserwowane i uratowane przed całkowitym zniszczeniem. Od kilku lat nasze muzeum współpracuje z Wojewódzką Komendą Policji, dokładnie z aspirantem doktorem Markiem Łuczakiem, w celu pozyskania jak największej ilości eksponatów, które w niewyjaśnionych okolicznościach opuściły nasze miasto. No, wśród nich tutaj można zaliczyć m.in. butelkę lejdejską, najstarszy na świecie kondensator elektryczny, który zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach w 2008 roku, a do dnia dzisiejszego niestety nie wiemy, gdzie on obecnie przebywa. Butelka ta, ten kondensator został umieszczony nawet w katalogu wydanym przez policję poświęconym zabytkom utraconym i obecnie jest poszukiwana zarówno przez nas, jak i przez Wojewódzką Komendę Policji. Pomimo tego, że nie każde obiekty zabytkowe udaje nam się pozyskać czy odzyskać, od czasu do czasu natrafiamy na prawdziwe perełki, które gdzieś znajdują się na terenie naszego kraju. Tym razem udało nam się odzyskać niezwykle cenne rzeźby wykonane z granitu. Jest to skała jawnokrystaliczna pochodzenia magmowego. Rzeźby te znajdowały się u prywatnego kolekcjonera w Katowicach, który to te rzeźby zakupił od kolekcjonera z Niemiec. Wiemy na pewno, że rzeźby te zostały odkryte na terenie Kamienia Pomorskiego około 15 lat temu. Nie wiemy niestety, w jaki sposób one opuściły nasze miasto i jak znalazły się w rękach kolekcjonera niemieckiego, a później kolekcjonera z Katowic. Jednak pomimo tego wszystkiego, że te zabytki zostały utracone przez nas, one do nas powróciły i teraz prowadzone są rzetelne badania nad ich prawdziwą funkcją. Niestety, przyglądając się im, nie możemy stwierdzić dokładnie, do czego one mogły służyć. Są różne przypuszczenia. Jednym z nich jest takie, że stanowiły one pewien element architektoniczny związany ze sztuką sakralną i pochodzą one z któregoś z kościołów czy kościółków, które niegdyś w Kamieniu Pomorskim się znajdowały, między innymi z kaplicy świętej Gertrudy lub kaplicy świętego Jerzego. Jednak są to domniemania i moim zdaniem daleko wykraczające czy daleko nadinterpretowane. Wedle mego zdania są to zabytki, które pochodzą z pradziejów, czyli mogą mieć około 2, 3, a nawet 4 tysięcy lat i związane są z kultem plemion lokalnych, które tutaj bardzo często osiadały na naszym terenie. Musimy pamiętać, że pierwsze kultury pojawiły się tutaj już w neolicie. Do nich najstarsza należy kultura ceramiki wstęgowej, później pucharów lejkowatych i wiązałbym te statuetki z tym okresem, czyli z początkiem neolitu na naszych ziemiach, czyli sięgałoby to wstecz około 4-5 tysięcy lat. Figurki przedstawiają dwie postacie. Jedna większych rozmiarów, około 19 cm wysokości, druga mniejsza, około 13 cm. Są to postacie męskie. Wyodrębnione są w bardzo dobry sposób głowy tych postaci. Mają cechy charakterystyczne: wydatne nosy, duże, okrągłe oczy, jak również tutaj szczególnie widoczne przy mniejszej figurce dobrze zarysowane wąsy i brodę. Pozostała część ciała jest mocno skubizowana. Widać, że artysta, rzemieślnik, który wykonywał te figurki, zwracał szczególną uwagę na górną część ciała, pozostawiając słabo obrobioną część dolną. Uważam, nie wiem czy słusznie, że te figurki były tak zwanymi idolami kultowymi, poświęcone jakiemuś bóstwu, które niestety na dzień dzisiejszy trudno stwierdzić jakiemu. Niestety na terenie naszego kraju nie mamy analogii do tych figurek. Prawdopodobnie są to jedyne tego typu zabytki w naszym kraju. Obecnie trwają intensywne poszukiwania takich obiektów na terenie Europy. Jeśli udałoby nam się takowe znaleźć, wtedy moglibyśmy bliżej czy precyzyjniej stwierdzić ich funkcję. Na obecną chwilę wiemy jedynie tylko tyle, że są one autentyczne, ale niestety nie znamy czy nie potrafimy ich w obecnej chwili dokładnie wydatować. Zabytki te pozostaną u nas w mieście, w Kamieniu Pomorskim. W okresie letnim zostaną wyeksponowane w kapitularzu Kamieńskiej Katedry wśród innych niezwykle cennych obiektów, które u nas się znajdują, między innymi rękojeści noża wikingów, anioła chrzcielnego, czy wreszcie XVII-wiecznego krucyfiksu z ruin kościoła w Trzęsaczu. Dziękuję.